Zastanawiałeś się może, skąd wzięła się jakaś postać w BrawlStars? Co kierowało twórców, żeby dodać danego zadymiarza? Jak wyglądał i jakie posiadał umiejętności na początku swojej zadymiarskiej kariery? No więc w dzisiejszym odcinku opowiem wam o jednym z nich. Oto historia legendarnego zadymiarza Leona w BrawlStars. Ale zanim przejdziemy do odcinka, chciałbym podziękować swoim wspierającym mój kanał oraz zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału i możecie dać łapkę w górę. Będzie mi mega miło. Wielkie dzięki. No więc piątego grudnia dwa tysiące osiemnastego roku Leon został dodany do gry w tej samej aktualizacji, która została wydana dla All Stars na całym świecie. Wtedy właśnie to BrawlStars stał się wersją globalną. Leon był trzecią legendą dodaną do BrawlStars, ale był to pierwszy nowy dodany legendarny zadymiarz, ponieważ Crow i Spike byli już od samych początków gry. Leon był dodany jako pierwsza legenda w BrawlStars, o której mówi się, że Supercell miał kilka świetnych pomysłów, dzięki którym jego status legendarny jak najbardziej był tego wart. Tylko przez kilka dni Leon był absolutnie zniszczony, bo kiedy był on niewidzialny, mogłeś go zobaczyć tylko wtedy, kiedy go trafiłeś, co znaczyło, że mógł dosłownie stać koło ciebie, a jeżeli go nie uderzyłeś, nie wiedziałeś, czy on tam jest, dopóki po prostu cię nie pokonał. Dwa dni później wpadł nerf, który sprawił, że gdy był on cztery kafelki koło ciebie, mogłeś już go zobaczyć. I tak też jest po dziś dzień w BrawlStars. Więc wyobraź sobie, że Leona nie można było praktycznie w ogóle zobaczyć. Tak było przez tylko dwa dni. Ale to nie tylko ta zepsuta mechanika niewidzialności sprawiała graczom sporo problemów. Leon w tamtym czasie zadawał jedne z największych obrażeń na sekundę w całej grze. Prawdopodobnie nawet w całej historii BrawlStars. Jeżeli jego główny atak nie trafił, prawdopodobnie zostałeś bardzo mocno zraniony. Więc miesiąc później niewidzialność Leona została znerfiona z dziesięciu sekund na osiem sekund, a jego obrażenia zmniejszono o czterdzieści, czyli z pięciuset do czterystu sześćdziesięciu. Co w tamtym czasie było dość dużą zmianą, co uspokoiło Leona na kilka miesięcy. Ale w dwa tysiące dziewiętnastym roku faktycznie skrócili czas trwania jego niewidzialności o kolejną sekundę, co sprawiło, że z początku dziesięciosekundowa niewidzialność teraz trwała siedem sekund, dopóki nie dodano jego drugiego Star Powera, czyli niewidzialne leczenie. I faktycznie, na początku nie było to jakieś mega fascynujące, bo jego Star Power początkowo leczył sześćset H P na sekundę i wydawało się to dość niewystarczające, dlatego też miesiąc później zwiększono je z sześciuset do ośmiuset.
Więc jego pierwszym wzmocnieniem było osiągnięcie Gwiezdnej Mocy. Miesiąc później dodano jego pierwszy skin, czyli Rekin Leon. A w październiku w roku dwa tysiące dziewiętnastym niewidzialne leczenie dostało kolejnego buffa i z ośmiuset H P doszło do tysiąca H P, co do dziś jest na poziomie tysiąc. I to właśnie w tej samej aktualizacji dostał również nerfa do swojego ulta, co sprawiło, że Leon stawał się niewidzialny teraz przez sześć sekund. Patrzcie, jak to się zmieniło. Na początku aż dziesięć sekund, a tu aż do dziś sześć sekund. I niby sześć sekund to całkiem sporo, ale patrzcie. Na początku Leon miał niewidzialność prawie dwa razy dłużej niż teraz. To było całkiem zabawne. W tej samej aktualizacji dostał również swój głos, więc mógł już mówić swoje kwestie w grze. Więc przez prawie rok milczał jak Spike. W dwa tysiące dziewiętnastym roku dodano jego drugiego skina, Wilkołaka Leona, który po dziś dzień, można by powiedzieć, jest jednym z ładniejszych skinów w grze, przynajmniej moim zdaniem. A miesiąc później dodano mu kolejnego skina, czyli Sally Leon. Minęło kilka miesięcy ciszy, aż ludzie zaczęli zdawać sobie sprawę, że Leon nie był już aż tak przydatny jak kiedyś, zwłaszcza w trybach trzy na trzy. Nie miał nawet jak za bardzo dostać się do wrogów, jego atakiem z dystansu było ciężko trafić, więc jego ulta również ciężko było załadować. Poza tym był on bardziej postrzegany jako zadymiarz, który o wiele lepiej sprawował się w trybie solo showdown niż cokolwiek innego. I dzięki Supercellowi zwiększono mu obrażenia na maksymalnym dystansie, więc miał też więcej czasu na izolowanie przeciwników w strefie, a jeżeli miałbyś kogoś trafić w alejce, mógł w rzeczywistości zadać większe obrażenia, ponieważ zwiększyli jego obrażenia z dystansu o prawie dwukrotnie większe. Więc jeśli grałeś Leonem i ty uderzałeś wroga z maksymalnej odległości, wroga przecinało po prostu na pół. W marcu dwa tysiące dwudziestego roku dodano mu gadżet, czyli klona, i w sumie nie wydawałoby się, żeby on specjalnie mu jakoś pomógł, ponieważ cztery miesiące później otrzymał buffa do obrażeń jego klona, który dostał więcej H P oraz dodano dwa skiny. Te moim zdaniem totalnie niewarte <laughs> wydawania golda, czyli złota i srebrna. Pomimo dodawania tych wszystkich wzmocnień do obrażeń i klona, można było powiedzieć, że Leon wydawał się słaby w porównaniu do innych zadymiarzy w grze. Poza Solo Showdown, więc w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku Supercell starał się dać mu przewagę nad innymi w postaci buffa do prędkości ruchu podczas ulta, czyli z dwudziestu czterech procent zrobiło się trzydzieści procent. Wiecie, mogłoby się wydawać, że to próba jakby sprawdzenia, czy Leon będzie mógł jakoś szybciej dobiegać do przeciwników i czy jego status legendarny będzie w końcu zasłużony. No, ale cóż, jakby to też trochę nie pomogło, ponieważ dostał on znowu buffa do swoich obrażeń z czterystu sześćdziesięciu do czterystu osiemdziesięciu oraz szybkość do naładowania jego ulta. Cóż, Leon był faszerowany sterydami przez cały ten czas, ale czy warto?
Leon przeszedł od zadymiarza, który potrzebował awaryjnych osłabień w przeciągu dwóch dni od jego wydania, do zadymiarza, który jest cały czas faszerowany wzmocnieniami, nie mogąc odnaleźć się w trybach trzy na trzy. To trochę smutne, nie powiem, że nie. Ale nastał lipiec, rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. I to właśnie wtedy Leon został absolutnie odmieniony. Na początku dodano mu skina dinozaura. N-, nie, to nie jest jego buff, to po prostu spoko skin, mi się bardzo podoba. Ale w tym samym miesiącu dodano mu kolejny gadżet, czyli lizak. I to właśnie dzięki temu gadżetowi w końcu Leon mógł odnaleźć się w trybach trzy na trzy. A właściwie w każdym trybie, ponieważ ten gadżet pomógł mu zbliżyć się do wroga. Niewidzialność sprawiała, że mógł również trzymać się z daleka od wrogów oraz unikać ich. I tak, ten gadżet w tamtym czasie został uznany za zepsuty, więc niestety nie mogło to się skończyć happy endem. Leon dostał wkrótce swojego pierwszego nerfa od dwóch lat. W październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli dodano H P do Lizaka. I teraz gracze mogli sobie poradzić z Lizakiem, bo mogli go albo zniszczyć, albo po jakimś czasie on sam po prostu się niszczył i znikał. I tak minął rok, a Leon nie dostał żadnej zmiany przez ten czas. No, z wyjątkiem dodania opisu, że jest, y, zabójcą i, i nowego skina Ducha Leona. Żadnych nerfów, żadnych buffów. W końcu udało się Supercellowi z zadymiarza, który był totalnie zepsuty, podczas pakowania w niego buffów jak cukierków w piniatę, do zbalansowanej postaci. Nie ukrywajmy, trochę to zajęło, ale w końcu się udało. Leon odnalazł swoje miejsce i w sercach graczy. Mam nadzieję, że podobał wam się dzisiejszy odcinek. Dajcie znać, czy byście chcieli więcej tego typu odcinków w komentarzach. A dziś się z wami żegnam, więc trzymajcie się, cześć!